Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić rodzaj kufra centralnego do motocykla Honda CBF 600, popularny Hornet w owiewkach. I teraz zrobię Wam taką jakby ofertę na kufry Kapy. Powiem Wam, jaki model, ile kosztuje przede wszystkim sam kufer, sam stelaż, płyta oraz oparcie, więc już pokazuję, jak to wygląda cenowo. Zobaczcie, mamy motocykl, tak jak wcześniej powiedziałem, Honda CBF 600 Hornet i tutaj klient zlecił nam montaż kufra. Rozważaliśmy Givi, rozważaliśmy Shada, bo takie mamy w ofercie, i rozważaliśmy Kappa i akurat trafiło na Kappę. Kufer ma 47 litrów, tak jest mniej więcej skonstruowany, bardzo fajna opływowa konstrukcja, bardzo ładny, z tutaj fajnymi